Yo, siemano, z tej strony Blonklon i dzisiaj nagrywam z X-Kubulex.
Siema, siema.
No, gramy na Anarchy Practic. Będziemy trapować. Zobaczymy, może wyjdzie. Na Anarchy Practic prawie...
Jakiegoś na seta zabijemy, nie?
No, dobra, lecimy. Lecimy ten. Na jakieś typów. Dobra. Dobra. No to lecimy. Ja idę na RTP, stworzymy jakiegoś trapa. Dobra.
Kurczę, ja muszę sobie kita odebrać.
To odbierz sobie kita. Ja już mam kita. Dobra. Okej, ja idę na RTP. Idę.
Ty, bo ja mam cheaty jeszcze, nie?
Link
Ale nie zgłaszajcie.
RTP. Nie używaj.
No nie będę używał, co ty myślisz.
Dobra. Jestem.
Tylko że mi cheaty nie działają najgorzej, nie? Dobra, to ja się tepam do ciebie.
Dobra. Mhm. Okej.
Bo my testowaliśmy dziś, ja dziś testowałem jakby, czy działa anty-cheat na Aternosie u kolegi, no i działał.
Okay.
Wtedy cheatów nie mogłem używać.
O! Dobra. Dawaj takiego samego jak wcześniej.
Dobra.
Najpierw robimy takiego samego jak wcześniej.
Czyli boksa po prostu.
Tak, na razie robimy tylko boksa.
Zrobiłem jakiegoś boksa.
No, a później po prostu się zrobi reszta. Dobra.
No to właśnie ja typów tepam.
O, to będzie od najsłabszego trapa do najlepszego trapa. To będzie taki film.
No.
Dobra, czyli to jest taki
Dobra, kto sobie tepa sobie na set?
kośnik.
Może ktoś będzie na odcinku, ty.
Oj. TPA.
Tepa się, tepa się. O chłopie.
O chłopie, uciekaj. O chłopie, uciekaj. A dobra, i tak to kit gracz. To jest najsłabszy kit. Nieważne, że mnie zabiją. <laughs> To jest nieważne. Dobra, zabiją mnie. A, dobra.
Ja mam jakiegoś innego.
Naprawdę? Jezus Maria.
No. Może go zabiję. Łotera walnąłem.
Dobra.
Ziemiach.
Dobra, powiedz, jak będziesz...
Ja na chwilę odpalę.
No. A ty w ogóle tepnąłeś tego typa?
Hamsy sobie odpalę. No, on lognął chyba.
Ho.
No nie widzę go, możesz tepać.
Dobra. Weź idź na spawna.
Okej, idę spawna.
No i... To jeszcze...
Nie zgłaszajcie w ogóle, że mam cheaty, bo one trochę średnio działają. Ja mam tylko X-raya, nie? A to anty-X-ray jest i nie widzę przez to.
No, nie widać. Dobra, ja idę na RTP. Jestem. Zimowy biom. Dobra. Lecimy, robimy boksa.
Idę też na RTP jakieś.
Nie, ty do mnie się tepnij, do mnie.
Ale ja zrobię takiego większego boksa, że razem będziemy. Mi o to chodzi, nie?
Zmieścimy się tutaj, chłopie. Ja robię takiego fajnego boksa.
Dobra.
Ja robię fajnego boksa, chłopie. Takiego fajnego. Chłop będzie w... No, to będzie fajne. Kośnik G A M M A. Dobra. Dobra. No, to jest fajny taki boks. Tu będziemy to patrzeć. No. No, ja mam fajnego boksa. Tepnij się, tepnij się.
I to tam.
Wiecie, jakby coś będziesz tepnięty w boksie. Patrz na to.
O Jezu.
Tutaj będzie chłop. My go będziemy tutaj nawalać.
Okej.
No, dobra. No to tepamy ludzi. Kośnik. To chce soj TPA. Zobacz. Tepa, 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 tepa!
I perełko od razu cyka i ja cię zakobłebuję, jak będę miał kobłęby. No i dlaczego on się tu tepnął?
No jak on... A, bo... Dobra, dobra. Zginiemy.
Ja nie zginę, bo ja wyszedłem, nie?
Ja nie.
Nie wiem, dlaczego ja aż takiego farta, nie?
Ja zginąłem. No, to jest taki to jest najsłabszy typ trapa.
Ty, bo on mnie może dogonić.
Teraz zrobimy top 2 najsłabszy. Teraz zrobimy top 2 najsłabszy typ trapa.
Jak kit odbiorę. Kolejny.
Dobra, lecimy na lecę na RTP.
A, mam. Ja, chłopie, chodzę bez seta, nie? O.
RTP. Mapa.
I napiszcie w komentarzu, kogo wolicie, Sagiego czy Lexiego.
No. A lub Petera, lub Polu.
Zobaczymy.
No.
No.
Ja, napiszcie w komentarzu.
Dla mnie Polu i Sagi i Dexy top, nie?
No, za mnie też.
I Peter.
No.
Dobra, ja robię jakiegoś boksa.
Mój brat nienawidzi Sagiego.
Czemu? Pod ramię z nieśmiesznym, czy co?
Podramię jest nieśmieszny.
No, wiedziałem.
Dobra, ja buduję trapa, ja buduję trapa. To będzie taki najsłabszy, ale box jest słabszy.
Ja mam boksa tylko takiego na jedną kratkę.
Nie, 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 nie taki. Chodzi mi, to będzie taki z wysokością. Pada z wysokości. I dripstone.
Do mnie tepa ktoś.
No to ja tepam się do ciebie.
Ej, dobra, to ja...
No, ale ty go zabił. Zabij sobie go. Dobra.
Ej, dobra, to ja się tepam do ciebie.
Czekaj.
Piorun błysk. Tepnąłem.
Dobra. Czekaj. To jest taki podstawowy trap. Taki mój najbardziej podstawowy trap.
Zaakceptowałeś?
Nie, jeszcze nie. Nie, nie.
A.
Bo to będzie taki mega słaby trap. No. Mam nadzieję, że wam film się spodoba. Miniaturka zrobię fajną. No. Dobra. Dobra, no to kośnik T P accept. Dobra.
Nie nazywaj filmu Totalna dominacja clearance. <laughs> O, poczekaj, trochę źle to zrobiłeś, ja to muszę trochę poprawić, jakby to.
Tak. Okej.
To będzie niskie. Tam, bo to będzie taki... Poczekaj, co ja chciałem zrobić? Bo mi się skończył ops. Mi się skończył ops, dlatego. Czekaj, co ja chciałem zrobić? Nie pamiętam, co chciałem zrobić. A. Trapdora. Dobra. Dobra, trapdoor. Dobra, stałem trapdora. Jest idealnie. Idealny trapdoor.
Nie, tu nie. O dobra, możesz stawić. A poczekaj, da się dripstone rzucać. Poczekaj.
Da się.
Nie, nie rób jeszcze.
Da się.
No da się. No to tepam ludzi.
Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co? Ej, ja tu wskoczyć nie mogę.
Shift.
O, dobra.
Mechanika Minecraft.
I tepam ludzi.
Tylko poczekaj, bo ty musisz postawić obsa. Ty musisz postawić obsa, bo ja nie mam.
Ok. To się... Musi być trochę dłużej.
No i tepnie się tu.
Co on jest?
Jest?
O chłopie.
Och.
Uciekaj lepiej. Ja się czuję, jakby to był manhunt, nie?
No ja też, chłopie.
Ja zaraz logam.
Nie, nie mogę. Mnie hitnął. Hitnął mnie. Dobra, ja nie żyję.
Ej, dlaczego cię zawsze gonią?
No mnie zawsze, bo jestem słabszym ogniwem.
<laughs>
Jestem słabszym ogniwem. Ja chyba jestem słabszym ogniwem. Dobra.
Idę cię uratować.
Nie, już nie żyję, już nie żyję, już nie żyję.
Zabił cię? <laughs> Aha. No to, a wiesz co, teraz mnie goni.
To jest spawna.
O, chyba zgubię w cave'ie.
Dobra. Dobra. Dobra, drugi będzie. Dobra. Powiedz, jak pójdziesz na spawna. Ja już pójdę na RTP i zacznę robić trapa.
Byłem, jestem mistrzem.
Zacznę robić trapa.
Chłopie.
Takiego lepszego trapa zacznę. Takiego lepszego.
No musimy takiego jakby, wiesz.
Fajnego.
No ja idę jeszcze raz RTP.
Dobra. No ja robię ten odcinek. Dobra.
A. Nie ma oczekującej prośby.
Ja się do ciebie nie tepam.
A, no to ja się tepnę.
No to poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tylko ty też będziesz musiał... To będzie identyczny trap, tylko jeszcze z ten. Z na dole dripstone'em. To będzie taki trap.
I mógłbyś jeszcze dać przyciski, nie? Bo on tam wodę wylał, nie?
Nie, no to będzie później, chłopie.
Ej, dobra, zaakceptujesz czy nie?
Czekaj. Bo ja kończę ten, bo muszę zrobić większą platformę, żeby zmieściło się dwie osoby. Chłopie.
Ciekawe, ile odcinek będzie trwał, później poglądam.
No, wytnie się tam.
I napiszę w komentarzu.
Dobra. Da, te accept.
Gwiazdka.
Nie, nie trzeba TP accept gwiazdka.
Ale ja robię TP akcept gwiazdka dla wszystkich. Poczekaj.
Tak będzie wyglądał.
Musimy coś zrobić inaczej.
Czekaj, ja robię... Patyki zrobiłem. Ja głupi. Raptor. Czy ty spadłeś tam?
No to mam tam homa, wiesz? Dobra.
Wiesz, że cię teraz mogę zdradzić i cię zabić?
Ale tego nie zrobisz.
No nie zrobię.
<laughs>
Dobra. Dobra, lecimy, lecimy.
Dobra. A da się? Ty chyba się nie da.
Da się, no. Zawsze się da.
Nie da się, nie da.
Nie da się? Poczekaj.
Musimy wyżej.
Tu.
Poczekaj.
Tu. <laughs>
Nie, zobacz.
Teraz już się da, chłopie. Tu.
O, dobra, da się.
Da się. Tyle. Dobra.
Dobra, ja tepam.
Masz typa?
No tepam właśnie teraz.
To sobie TP. Tepa się.
Dobra. Już? Ej. Chyba lognął. Chyba lognął. No co ty robisz? Lognął!
Stać. Zginąłem. Rzucaj w ogóle. Rzucaj tam.
A ja spadłem tam. Jaki on ma mieczyk? Chłopie, on nie miał...
I gracza. I rzucam.
Dobra. Dobra. Raz, daj. Dawaj.
Tu jest. Co ma za mieczyk?
No ma chyba jakiś magiczny.
<laughs> No. No i dobra. Musimy... Teraz chyba robimy najlepszego trapa, nie?
Tak. Czekaj, ja sobie zobaczę, ile film trwa.
Ty, ja odbieram kita i tam do niego się tepam.
O, film trwa już 17 minut. Dobra. No to
No to będzie długi. A który to będzie twój film?
Piąty. Dobra. A i piąty film.
U, to fajnie.
Nie, short. Nie short. Dobra. Lecimy. To jest specjał
Chłopie.
na 400 subów. O. Dobra. Ukośnik RTP. I robimy najlepszego trapa.
Bija.
Teraz będziemy robić najlepszego trapa. Którego tak ciężko wyjść. Tyk, tyk, tyk. Ukośnik H, O, M, E. Tyk.
Home.
Tepam się jakby do ciebie.
Nie, nie tepaj, nie tepaj, nie tepaj. To ja robię takiego trapa.
Okej. Ale się tepnąłem jakby co.
Okej.
XD.
Jezus Maria, no nie no. Tak.
Typ ma 1000 gwiazdek.
Przecież to jest łatwe. Ja mam 900.
No wiem, a ja mam 975.
Ile?
975.
Czemu ty masz więcej ode mnie? A, bo cię nie zabijali.
Nie, ja mam mało.
Ty masz więcej ode mnie. Dobra.
A ty ile masz?
972. Jezus Maria. Maria, chłopie, ty nie wiesz, co tu się dzieje. Ja sobie próbuję zrobić fajnego trapa, mega długiego. Chłopie, on będzie taki...
Ja idę na homa i będę typa.
On będzie mega wielki, ten trap. Ja go robię na ten, do bedrocka z góry. Chłopie, to będzie mega mocny trap. Tam na samym dole. Zgadnij, co będzie. Jeszcze z nieba Bronił Polaków, bronił.
Ale on ma jakiś miecz, chłopie, przemocny.
No.
Zabił mnie. Chłop mnie na dwa hity zabił. Ty to rozumiesz?
Wiem, jaki on ma miecz. On ma za ulepszonymi obrażeniami pewnie.
A jak w ogóle mieć zmianki, wiesz?
Czekaj. Nie, tu nie da się. Chłopie, nie da się. Co on ma za mieczyk?
Jak? To...
Jaki on ma mieczyk? No jakiś niemożliwy mieczyk. Ten każdy jest niezły, ale nie tak jak... Dobra. Lecę do bedrocka. Jestem do bedrocka.
Moneta.
Ale tu nie będzie taki trap z tabliczkami, przyciskami. To po prostu będzie duże. Będzie po prostu duże. To tyle wystarczy.
Już Mario! To muszę zniszczyć.
10 monet.
Jakich monet?
Są za przedmiotów za 10 monet.
H. Tak. Dobra. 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 Już bierzemy trapdora. Trapdora i Brickstone. Skąd ja mam?
Są za przedmiotów. Mogę ci pokazać na streamie.
Co masz?
Zobacz.
Nie możesz się do mnie tepnąć?
Zobacz po prostu streama.
Tepnij się do mnie, tepnij się do mnie.
Ale zobacz streama.
Czekaj, poczekaj, poczekaj. Poczekaj. Jeszcze.
O, za 10 takich monet można jedno kupić zaczarowania. Ja mam na razie, wiesz, ile takich monet mam?
Ile?
4, jeszcze 6. 6.
Dobra, no. Cześć, monet. Daj, o dobra. Tepnął się do mnie. Dobra. Kośnik TP. T P A accept. Tak wygląda ten trap. Tak wygląda.
Wie, to już jest. <laughs> Co ty zrobiłeś?
Gówno.
A poczekaj, da się?
Załóż budki. Załóż budki. <laughs> No. Dobra.
Dobra, piszę kto...
Shift. To jest logika Minecrafta.
Chcę ci powiedzieć, że on się zrespi na dole, nie?
Jak zrespi się na dole?
No oni się respią na dole.
To jest niemożliwe.
Nie wiedziałeś? Chłopie, dwóch się tepło. No i zajebiście.
No i...
<laughs> Mamy, a ty tu masz homa?
Nie. Żartuję, mam.
O jest. To ty tam ustaw homa lepiej, nie?
Dobra, ja uciekam. Nie mam enderpearl na padłem.
Ja.
Nie no, w kobłęba padłem. Dobra, uciekaj, nie, zginąłem. Dobra, kończymy ten film. Trapów nie umiemy budować, więc... Nara!